7 sierpnia 1815 roku na pokładzie brytyjskiego okrętu Northumberland Napoleon Bonaparte odpłynął na zesłanie na Wyspę Świętej Heleny. Zesłanie Napoleona miało miejsce po jego kolejnych porażkach militarnych, a szczególnie po klęsce pod Waterloo. Brytyjczycy, którzy obawiali się, że może on ponownie zbiec i powrócić do Europy, celowo wybrali miejsce bardzo odległe od cywilizacji. Wyspa Świętej Heleny ma 120 km² i leży na południowym Atlantyku, 1950 km od wybrzeża Afryki i 4000 km od wybrzeża Ameryki Południowej. Klimat na wyspie jest bardzo wilgotny i charakteryzuje się częstymi opadami deszczu. Bonaparte na miejsce dopłynął po 2 miesiącach 15 października. Na wyspie przebywał 6 lat, do swej śmierci 5 maja 1821 roku. Jej przyczyny nie są do końca pewne. Powszechna opinia głosi, że został otruty arszenikiem, jednak naukowcy wykluczyli tę teorię, twierdząc, że Napoleon Bonaparte zmarł na raka żołądka.